Panie Jezu, zanurzam w Twojej przenajdroższej krwi cały ten rozpoczynający się dzień, który jest darem Twojej nieskończonej miłości. Zanurzam w Twojej krwi siebie samego, wszystkie osoby, które dziś spotkam, o których pomyślę, czy w jakikolwiek sposób
Masz jakieś SDki na sobie?
Ja nie mam właśnie, bo mi wypadły dwa plecaki.
czegokolwiek się o nich dowiem.
Chuj to.
Zanurzam moich bliskich i osoby powierzające się mojej modlitwie.
Co ty mi wysłałeś, człowieku?
Zanurzam w Twojej krwi,
Nie, Stanley jest, ja Stanleya bardzo
A,
Panie, wszystkie sytuacje,
szanuję. Ja nie będę ukrywał, dzięki...
MW masz jakieś?
które dziś
Magic Wall mam, ale
Masz? Czy nie?
zaistnieją, wszystkie sprawy, które będę
SD-ków nie mam jak coś.
Dobra, chuj tam.
załatwiać, rozmowy, które będę prowadzić,
A ile masz kul?
Nie mam właśnie nic, kurwa.
prace, które będę wykonywać i mój odpoczynek.
Jeszcze na małpy moglibyśmy się przejść, tam by ktoś był.
Zapraszam Cię, Jezu, do tych sytuacji, spraw, rozmów, prac i odpoczynku.
No, tam to nie będziemy bić jakichś kurwa 300 levelów.
O, słoń.
Bez przesady.
Proszę, aby Twoja krew przenikała te osoby i sprawy, przynosząc według Twojej woli uwolnienie, oczyszczenie, uzdrowienie i uświęcenie.
Kurwa.
Niech dziś
Czekaj, weź zamień, nie bij z
<laughs>
zajaśnieje chwała Twojej krwi i objawi się jej moc.
asasinów. Idź dół, bij ja górę, dobra?
Przyjmuję wszystko, co mi dziś
No.
Bij z tych zwykłych.
ześlesz, ku chwale Twojej krwi, ku pożytkowi Kościoła Świętego i jako zadośćuczynienie za moje grzechy, składając to wszystko Bogu Ojcu przez wstawiennictwo Maryi.
On już nie wyjdzie stąd. No, po prostu, ja biję górę, ty dół i chuj. Tylko te słonie może se zajeb, nie? Czekaj, Stanley, ja go full trapa wpierdolę. Jak ci powiem, to wejdziesz na górę, dobra?
Dobra, no.
Oddaję samego siebie do pełnej dyspozycji Maryi, zawierzając jej moją przeszłość, przyszłość i teraźniejszość, bez warunków i bez zastrzeżeń.
Góra. Góra, Stanley. Podejdź tu po demola. Musisz podejść po demola, to bardzo ważne. Spamuj to, proszę cię, kurwa.
Amen. Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana.
Siódemkę spam. Kurwa, ty mi jeszcze wysłałeś jakiegoś Jezusa. Idź od dołu, idź od dołu, Stanley. Podejdź.
Prosimy Cię pokornie, rozkaż hufcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie strąciły do piekła.
Podejdź, podejdź na skos. Podejdź, podejdź. Dobra? No podejdź. Dobra, siedzi.
Amen.
Kurwa, co ty mi wysłałeś, ty chory pojebie, człowieku?
Święci aniołowie i archaniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Amen.
Masz asasiny? Asasiny masz?
Nie, nie, nie zakładaj, szkoda, szkoda asasinów, wiesz?
Święty Michale Archaniele, który w brzasku swego istnienia wybrałeś Boga i
Na co mi? Co ja i tak mam mało tych asasinów, to wyjebane.
Próbuj go na razie tak o.
całkowicie oddałeś się spełnianiu Jego świętej woli. Wstaw się za mną do Stwórcy,
To jest Palek? Palek chyba, nie?
Palek, palek.
abym dzisiaj, za Twoim przykładem, na początku nowego dnia, otwierając się na działanie Ducha Świętego, w każdej chwili dawał się Bogu, wypełniając z miłością Jego świętą wolę.
Pa, oni się tu wpisują, kurwy jebane. <laughs> Gruba się szlak cię trafi. No co wy myśleliście, że ja w końcu co, że ja tu będę całe życie grał RPG?
Niech razem z Tobą wołam bez ustanku.
No dużo nie ma, on jest po refilu, stary. Bo on tu wypisywał, on ma pełno itemów, wiesz?
Któż jak Bóg?
To jest piękne.
Przez Chrystusa, Pana naszego.
Dobra, ja muszę wyłączyć tego.
Ja trzymam w razie czego MW na tym moście, jakby ktoś leciał, nie?
Amen.
Nie, spoko, nikt nie przyjdzie.
W imię Boga w Trójcy Jedynego, w
Oni się za bardzo boją nas.
<laughs>
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, uciekajcie.
Po prostu bij z Enchanted Spearów i chuj. Dobra, wyłączam tego Jezusa, przepraszam. Chodź tym omenem. O kurwa.
A, przyszedł.
Dobra, ja będę firebombę rzucał, spoko. Już do spodu go gnieciemy, kurwa. To jest tylko jeden omen.
Gdzie? Night.
Ja będę poprawiał Firefieldy. Nie, MW na razie nie poprawiaj. Lecz się Stanley, tylko.
Nie wiem, po co on kurwa to przyszedł w ogóle?
Lecz się Stanley.
To jest jego kolega?
Ja go zbejtuję może na Deep Reda, czekaj. Kurwa.
Kurwa.
Almost. <laughs> Omen przyszedł, ale miał tylko jednego Destroy Fielda niestety.
No bo tu są wszyscy przygotowani na takie akcje, nie? A masz SD? Może daj mi SD.
Nie mam byku.
Nie, nie ma.
Bij, kurwa, do spodu. Szkoda Magic Walli, zostaw na późniejszą akcję, bo to będzie grubo, Stanley. Widzowie, chodźcie tutaj noobharami. Tylko pilnuj życia, Stanley, bo może z kosa dać ci wyjebać jak Serigrana, nie? Rzucisz mi jakąś pieczarkę pod siebie? Pa, bije mnie, ja bejtuję go, kurwa.
No.
Czekaj.
Rzuciłem ci pomarańcze. Jest mandarynka.
Dobra, mam mandarynki. <laughs> Mandarynki. Ej, pod ciebie rzucam jednego Firefielda. Rzuć dół prawo od siebie na 3, dobra? Raz, dwa, trzy. Dół prawo od siebie rzuć. Firefielda i weź go do plecaka.
No, no.
Weź go do plecaka i podpal się, żeby nie było jaj.
Nie zdążyłem.
Zajebał ci?
Zajebał. No zajebał.
<laughs> Dobra, rzucam jeszcze jednego, ale teraz za tobą, dobra?
Za mnie rzuć szybko.
Kurwa, człowieku.
Kurwa, widzisz, poprawiłeś, dobra.
Ale jeszcze tu. A, ja mogę, dobra.
Dlaczego game over? Ja mam jeszcze uchy, spokojnie.
Kurwa. Ale on chyba specjalnie tak na reda schodzi, wiesz, żeby ten... Jak najwięcej przeżyć.
Dużo masz manasów?
No jeszcze trochę, z 60. A ty?
Ja mam 130.
O, to chuj. Ciekawe, czy to ktoś przyjdzie, kurwa. Ty lecz się, kurwa.
Kurwa, no nie chcę kostować tych...
Czego nie chcesz wastować?
Mocno bije ten Knight.
Ja mam te, kurwa, te... Jak to się nazywa? Te kurwa, czekaj, już ci mówię. Te Firefieldy, <laughs> kurwa, tylko nie widziałem ich, że wziąłem.
Nic się nie dzieje. Za co bity? No kurwa, człowieku, jak on mi matkę wyzywa, ten kocięba, no to jak mam go nie bić? Wiesz co on wypisywał? Kurwa, przestań spamować tą wódką i nie banuj teraz ludzi. A rzucić Firefielda po prawo dół ode mnie? Poprawisz? Bo ja już mało mam. O, dzięki. O, temu się już skończyła roły. Jest wysoko. Ten dół od ciebie zaraz zgaśnie. Kurwa, zawsze jakiś chuj przyjdzie i zabawę popsuje.
No. Wielki kurwa bohater. Ja pierdolę.
O, dzięki Druidox, dzięki Druidox. Ej, co ty robisz? Nie, to nasz jest, podejdź. To jest nasz brat.
A, kurwa.
To jest nasz brat, wchodź tym Druidoxem tu.
Nie wiedziałem, sorry.
Wreszcie jakiś brat przyszedł, kurwa. Dobra, jeżeli on dał exita... Czekaj, Druidox, musisz wyjść, kurwa. Bo ja chciałem odwolować, może on dał exita, Druidox, musisz wyjść. Dobra, i stój, bij go teraz na spam Stanley, załóż asasinki, załóż asasinki, załóż asasinki.
Kurwa. Nie mam już, nie mam już. Ten Oben ma MW?
Bij, bij, kurwa.
Czekaj, bo on już nie ma, on jest na oparach. Tego Omena trzeba odpuszować.
Ty, a ten druid... Ty, dawaj, niech ten druid SD-kiem przypierdoli. Ten to jest też twój, czy nie? Miodek.
Nie, to już chyba nie jest mój brat, bo on z Brotherhoodów.
No to już chuj.
<laughs> Druidox odpalił się, stary.
Kurwa.
Ej, musisz wyjść.
Który to jest level?
Dobra, wychodźcie, poczekaj, zrobimy tak, patrz. Wychodź. Ja wypuszczam cię, mordo, chodź.
Dobra, spierdalamy gdzieś.
Nie, teraz to walczymy, kurwa. Ja się nie boję ich.
W sumie.
Chodź, dawaj, załóż asasinki, mordo. Ten na kulę tu przyszedł, jebany.
Ja nie mam asasina, chłopie.
Dawaj w cipę go, kurwa, Stanley.
Czekaj.
Tu jest open battle robimy. Dawaj, dawaj, Stanley. Słoń go jeszcze napierdala, jest git, jest wysoko. O tak!
Dobrze. Dawaj tego napierdalamy teraz.
Dobra, teraz to wypierdalamy, chodź, chodź tym druidoksem, trzeba ich porobić. Mam plecaki, mam plecaki. Wypierdalamy stąd.
Ty, to jest 130, nie damy rady mu.
Damy, damy, damy. Widzowie, chodźcie tu. To widz przyszedł, patrz, jak on trapa zrobił. Chodź, podejdź tu. Podejdź, Stanley. Podejdź, podejdź, Stanley. Chodź, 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 chodź. Wchodź, chodź, chodź, idź w prawo. Dzięki, Majorek. Major, zostań tu, Major, zostań tu i kocioł rzucam. Chodź tam, Major. A my wypierdalamy stąd. Dobra, let's go. To jest Treasura. Ja właśnie taką tibią żyję, kochani. O kurwa, Warlord przyszedł, ale to jest widz, spokojnie.
Fuck.
To są widzowie.
Ale Warlord to jest duży, duży level, nie?
Ale to jest kumpel, to jest mój kumpel, <laughs> zaraz zobaczysz. To jest mój brat, człowieku, ja z nim wódkę piłem wczoraj.
A on jest mocny, on chyba w Godusach jeszcze w czymś, ty, czy nie?
To jest mój brat, to jest mój brat, zobacz, patrz.
No ja widzę, widzę.
Ja wczoraj z nim wódkę piłem, zobacz. Nie wchodź tam. Możemy przejść? Możemy przejść? Nie wchodź tam, bo tam będzie krucho. Ej, widzowie, przyjdźcie nubharami. Trzeba tu poblokować to wszystko. Nie wiem, czy to jest hejter, czy to jest widz. A, to jest hejter, dobra. Tam ci nie przejdą, ale my też nie przejdziemy, wiesz, o co chodzi?
Ty, a gdzie jest ten Warlord?
Warlord jest na dole, więc tam lepiej nie wchodź.
Aha.
Chodźcie, widzowie. <laughs> Jak rozpętałem drugą wojnę światową. <laughs> Patrz, zamówiłem z kodem Szumi, super.
Chuj, chociaż jednego zabiliśmy, ty.
Dobra, ja mam tu jakieś plecaki, człowieku, puste manasy, Timering. Czekaj, to zrobimy tak, bolty, to się też przyda. Nie, wyrzucam to wszystko. Kurwa, czekaj. O kurwa, mówiłeś, że nie przejdą.
Mówiłeś, że nie przejdą. A przeszli.
Co, przeszli tam?
Kurwa, jak oni blokują, jaki oni mają PvP.
Ja tu na schodach sobie skaczę na razie. Ty. Co, przeszli tam? Czy nie?
Przeszli, przeszli, przeszli. Dostali się.
Kurwa, zajebali tego druida.
Tak?
Ten warlord jednak nie jest z tobą. On napierdala.
Nie, Warlord to brat. A, zajebali go na fraga.
<laughs> Napierdalają mnie.
O kurde, to niedobrze, Stanley. <laughs> Możemy zginąć tutaj. Poczekaj, poczekaj. Kurwa, czekaj, dajcie mi pomyśleć. Czekaj, czy ja wziąłem czepek, kurwa, bo tak to się do tej rzeki. Prąd jest na south, wpierdolę się i popłynę do Thais.
Ja na razie na schodach sobie skaczę.
Dobrze, skacz, baby. <laughs> Nie jest dobrze, nie jest dobrze, widzowie.
A ciebie też tam ganiają, tak?
Jest kurwa wysoko. Stanley. Dobra, jeszcze mam jeden plan, kurwa, czekaj. Muszę Benny Hilla włączyć. Kurwa. Jaki jest plan, widzowie? Ale Druidox, szacuneczek, kumpel dla ciebie, kimkolwiek jesteś. Kto cię, kurwa, tutaj bije?
No to ładnie, to kurwa się dzieje.
Dobra, Stanley, zaznaczamy Black Mamba jak coś.
Ej, czekaj, który to?
Wypierdalamy teraz, Stanley. To jest chwila nasza, chodź.
Kurwa, już będę miał trapa.
Tu nikogo nie ma chyba. A kurwa, ten garnkarz stoi zajebany. Dobra, idę do ciebie, Stanley. <laughs> Za dużo ich. <laughs> Spokojnie, nic się nie dzieje, Stanley. Tu mam... Wypijam krew wilka teraz i mam 8 jabłek. <laughs> Od PH, Xemux. Dobra, chodź, Stanley, do góry. Lecz się i zaznacz tylko Black Mambę, proszę cię. Zaznacz Black Mambę, musisz.
O,
Nice, nice, leć się, dawaj, wychodź, wychodź, odsuwam ci góra lewo. Czekaj. Wyjdziesz spokojnie, kurwa, nie strapują cię, przy mnie, tylko lecz się. Gintaro zaznacz.
Ja SSA założyłem. SSA założyłem.
Nie, nie, nie zakładaj, jebać. Chodź, podejdź. Zobacz, tu ich kurwa robię, ja jestem legendą. Ja wypuszuję ci go, ja ci go wypuszuję z Northwest, wychodź w lewo. Wychodź w lewo.
Kurwa!
Wychodź, wychodź.
Prawie padłem.
Wychodź, take spot. Wychodź stąd.
Tam jest trap jak coś. Ale teraz zapomnieliście o jednym, kurwy. Mój brat zginie, ale ja przeżyję.
Chuj, chociaż ten, chociaż więcej zabawy ma ten, chociaż wysoko.
Czekaj, jeszcze potki wezmę. To lubicie taką tresurę? Napiszcie tak albo nie. Tak albo nie. Niebieski, jak oglądasz tego streama, to nie mów mi, że jestem skończonym streamerem, bo po prostu na lidze ja nie mam tyle widzów. No.
Ty, albo mogę do wodospadu to wypierdolić.
Ej, Stanley, wbiegaj tu teraz na sołd do mnie. Ja most ci trzymam.
Do góry?
Czekaj, bo to jest chyba widz. Tak, wbiegaj normalnie, kurwa, na most. Idź tym szybciorem na nord, idź na nord, idź na nord, idź na nord. Puścisz Stanleya, wiem, wiem, wiem. Idź na nord, wpuścisz Stanleya.
Kurwa, złapali mnie.
Złapali cię?
Bili. Bo ja się nie boję, kurwa!
No, złapali mnie. Chuj.
Tych brazoli śmierdzących!
Dobra, weź, stój tu, ja spierdalam stąd. <laughs> Ej, szybko, Godusy, pomóżcie nam.
Ja jestem trapa,
Kurwa, promowałem ten serwer w kwietniu, kurwy jebane. To pomóżcie mi teraz.
Dobra, ja wypierdalam do rzeki.
Woduj się, woduj się, woduj się.
Wyjebałem do rzeki. Chuj, nie ma. Nie będą mieli, kurwa, i jak to się mówi, kurwa, tego. Itemów, kurwa. <laughs> Dobra, padłem. No i chuj, chociaż dwóch rozjebaliśmy, nie?
Bili. Bo ja się nie boję, kurwa! Tych brazoli śmierdzących!
Wszedłem z trapa, nie było źle. Jeszcze ty się trzymasz, kurwa, ale to zaraz też będzie, kurwa, pizda. Szkoda, że nie możesz tego zwodować, kurwa, nie ma jak. Dużo, dużo masz itemów na sobie? I amunicji i tak dalej?
Za dużo, ale widzowie powiedzcie, że no są ręce diamentowe, kurwa, no ginę dla was. Ginę dla was, dla mojej partnerki, dla mojego psa, dla mojego ojca, który odchodzi na emeryturę w marcu.